Witajcie na następnej wyprawie. Dziś zabierzemy Was do tak zwanej czeskiej Prypeci. Osiedle Ploużnickie, bo taką nosi nazwę, powstało w 1968 roku, kiedy na tereny obecnych Czech wkroczyły wojska Układu Warszawskiego. Bloki postawiono na prędce z wielkiej płyty i miały pełnić funkcję domów dla żołnierzy radzieckich, obsługujących pobliskie lotnisko i jednostkę wojskową. Małe osiedle składające się z kilku szarych bloków było w stanie pomieścić 450 rodzin, których dzieci uczęszczały do pobliskiej szkoły, również wybudowanej przez Sowietów. Żołnierze opuścili te tereny dopiero w 1991 roku na skutek rozpadu Związku Radzieckiego. Jak po ponad pół wieku wygląda czeska Prypeć i czy rzeczywiście ma coś wspólnego z tą prawdziwą znajdującą się w zonie? Dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Podjeżdżamy właśnie na pierwsze miejsce, czyli na szkołę dla dzieci
Radzieckich żołnierzy.
radzieckich żołnierzy. Łukasz, ty tutaj wyskakujesz, tak?
Elo.
Na razie.
Pojechali. A tutaj mamy szkołę dla dzieci radzieckich oficerów. Jestem w centrum miasta, więc chyba czas tutaj wbić. Podejrzewam, że nikt się tym przejmować nie będzie.
No i tutaj można zobaczyć, jak można zaadoptować takie budynki, które zazwyczaj niszczeją, tak jak ten.
A zobacz, sorry, ten to jest w ogóle nówka. On tu jeszcze nikt nie mieszka.
Aha, jeszcze widać naklejki na oknach.
Dopiero jest... Tak, dopiero jest, wiesz, jakby dopiero co postawiony.
Tu zobacz, zona tutaj jest.
<laughs> Zona tutaj jest. Dobra, więc my się teraz podzielimy z Konradem. Konrad pójdzie od strony lasu w tę stronę, ja od tej do niego, a Łukasz dojdzie do nas. Wszyscy mamy ze sobą cały czas łączność radiową.
Zgadza się. Konradem, nie Kondradem, bo to potem wszyscy do mnie piszą Kondrat.
Kondrad.
Wydaje mi się, że to jest wejście na jakąś salę gimnastyczną. Wiecie, to jest szkoła właśnie dla... Przynajmniej według nazwy to jest szkoła dla dzieci radzieckich oficerów. Chociaż nie zdziwiłem się, jakby lokalne dzieci też się uczyły w okolicy. Bo układ ma takiej typowej tysiąclatki, takiej jak budowanej u nas. Co prawda tutaj na pewno nazywał się inaczej. Ale mechanizm był ten sam. Dobra, znalazłem ślepą uliczkę, ale może gdzieś z boku znajdę jakieś inne wejście.
Żołnierze radzieccy mniej więcej od 67 roku właśnie te wszystkie tereny zajmują i pobliskie. Zaczyna tutaj, można powiedzieć, tworzyć się nie tylko czechosłowackie małe miasteczko, ale głównie rosyjskie miasteczko na terenach Czechosłowacji. Ale czemu? Zaraz wam powiemy.
Pierwsze piętra, parter w sumie. To jak zawsze największy syf. Tutaj wszystko jest Generalnie prawie zawsze wymiecione. Tu się chociaż zachowała tapeta. Jestem ciekaw, czy rzeczywiście pod tapetą są gazety, ale w tym przypadku nie widać. Zawsze najczęściej spotykamy się z tym, że właśnie najpierw były klejone do ścian gazety, a później dopiero tapety.
Czeskie dzieci możliwe, że również się tu uczyły. Oznaczone na mapach i historycznie jest to, że uczyli się tylko dzieci radzieckich żołnierzy. Co niestety też jest prawdopodobne, bo porównując do wielu, wielu miejsc, w których już byliśmy, związanych właśnie z Sowietami i tak dalej, to oni bardzo często się nie asymilowali, po prostu mieli swoje kliki, swoje szkoły, swoje miejsca i po prostu lokalnie musieli mieć swoje sklepy, swoje szkoły, a soldaty radzieckie swoje.
Widzicie? Kroki. Ja nie wiem w tamtą stronę, czy ktoś tutaj już był. Coraz więcej rzeczy z zachodu, czyli do tych Czech, do Słowacji zaczyna napływać. Można powiedzieć, że filmy, muzyka, ta wolnościowa, ta propaganda, w tamtych czasach mówię propaganda. No i dochodzi właśnie sierpień 68, ludzie wychodzą na ulicę, zaczynają strajkować, bo chcą wprowadzić coś na zasadzie socjaldemokratyzmu, coś takiego jak nowy socjalizm. Ja bym to tak nazwał, pewnie tak to się nie nazywa i mogę się mylić, no ale nie spodobało to się władzy w Moskwie, Breżniewowi przede wszystkim. No i Układ Warszawski stwierdził, że po tym, co się tutaj dzieje, a dzieje się bardzo źle dla nich, no musimy ogarnąć jakieś spotkanie z innymi krajami tego układu, czyli Polską między innymi, Bułgarią, żeby wjechać tutaj z misją pokojową. No i oczywiście kolejna propaganda. Wysyłany list stąd, że się źle jedzie, ponieważ w 68 są protesty, od władz czechosłowackich do władz ZSRR, że trzeba tutaj wjechać z misją pokojową. No i kto wjeżdża? Oczywiście kraje Układu Warszawskiego. No i niestety również Polacy. Krwawe tłumienie, ludzie umierają, udaje im się stłumić wszelkie protesty. A można powiedzieć, że od 68 właśnie ze względu na to, żeby już drugi raz coś takiego się nie powtórzyło, takie protesty, władze radzieckie zaczynają zacieśniać, można powiedzieć, pętlę na szyi Czechosłowacji, dlatego wprowadzają więcej swoich tutaj wojsk i dlatego te wojska osadzają się właśnie w takich miejscach jak to. Long story short. A teraz zajmijmy się urbexem.
Po pierwsze u góry jest taki lufcik, widzicie, taki świetlik zrobiony. I w środku na ścianach jest położona imitacja cegły, no taka tapeta ceglana, co świadczy o tym, że to mieszkanie miało taki lekki powiew zachodu. I teraz tak, wchodząc, na dzień dobry mamy jedną szafę z takim też świetlikiem. Tutaj była toaleta i tam był brodzik od prysznica. Widać na ziemi jeszcze tutaj są takie pozostałości płytek. Wchodząc dalej mamy rozgałęzienie i korytarz. I tak, tutaj jest Główny pokój. O, to ciekawe, zobaczcie, jak są podłogi robione. Chamskie deski położone, na te deski kolejne. W ogóle jakaś taka płyta pilśniowa, jak od mebli plecy. I następnie na górę tam linoleum i cała reszta. Kolejne pokoje mamy tak, tutaj mamy taki mniejszy pokoik z wnęką, widzę. I z wyjściem chyba na balkon. Tak, tutaj był kiedyś balkon. Tylko ten balkon był taki malutki, widzicie? Już zostały tylko pręty zbrojeniowe. No i dobra, i chyba każdy miał takie drzwi w domu. <laughs> Przynajmniej ci, którzy mieszkali w bloku. Ja też miałem takie drzwi do kuchni. I tu będzie kuchnia. Tak, na 100%. I co jeszcze ciekawe, widzę, że są takie kratki do czyszczenia, takie, jak się to nazywa? Wyczystki do komina. I się zastanawiam, czy tutaj kuchnie na przykład nie były, słuchajcie, węglowe.
Historia rzeczywiście zakręca koło, ponieważ jakieś 7 lat temu byliśmy w Strążu, czyli identycznej radzieckiej bazie w Polsce. Teraz zwiedzamy taką samą w Czechach. Tylko ta baza w Polsce została już niestety zniszczona, a tutaj mamy okazję jeszcze ją zobaczyć w całej okazałości, jak to wygląda w Polsce. W Czechach, przepraszam, zamyśliłem się, bo coś leżało na ziemi. No niestety jest strasznie poniszczona, ale z tego co pamiętam, w Polsce było podobnie, też wszystko było bardzo poniszczone. Ale mimo wszystko mam ogromny sentyment do takich miejsc, bo jednak jakaś ta historia PRL, historia powojenna, historia radziecka jest taka najbardziej ciekawa. Dobra, wejdę jeszcze na piętro, pozwiedzam szkołę, wrócę do chłopaków.
Jestem w ostatnim budynku z tego szeregu. Tutaj możecie zobaczyć, jak wyrastają gałęzie drzewka. Ich korzenie będą coraz bardziej rozpychać beton. Tak samo jak i lód wchodzący w szczeliny. I za parę lat to wszystko się zawali. Właśnie tak działa historia. Myślicie, że mówiąc, że natura odbiera swoje, mamy na myśli, że rosną kwiatki na czymś, jest pięknie. Nie, natura to niszczy swoją potęgą, a mianowicie spójrzcie na to. Jedna mała dziurka w lato, cokolwiek, pęknięcie w zimę. Pada woda, woda zamarza, lód rozpiera ten beton i można powiedzieć, że z większą siłą niż paru mężczyzn lub parunastu mężczyzn przez parę lat dryluje ten beton, aż go nie niszczy. Czyli przyroda jest potęgą, no i trzeba na nią uważać. Tylko nie mówię to jako jakiś szaman, żebyście, wiecie, tam Nie pomyśleli, że my zmienimy profesję i zaczniemy sprzedawać czaszki po 800 zł jakieś przynoszące szczęście i leczące różne choroby.
To jest właśnie to, czego szukałem, czyli gazety w o wiele lepszym stanie i jeszcze, które zostały na ścianie, ale mam ze sobą takiego tłumacza googlowskiego, który robi to na żywo. I tutaj jest połączenie z internetem, więc za chwilę poszukam tutaj jakichś informacji, a widzę, że tutaj coś jest o NATO. Dobra, powinien tłumaczyć na żywo. NATO stawia bariery. Okej, narodowe. Już góra się jakoś. Prowokacyjne demonstracje siły powinno w obawie przed przeładowaniem. Ciężko to się tłumaczy, ale tutaj coś jest o NATO i prowokacyjne demonstracje powinno być. No generalnie <laughs> cisną NATO, tak? Kurczę, nie zawsze do końca jest to tak proste do przetłumaczenia. Szczególnie wszystko za dużo zależy od czcionki. Tłumaczenie wolności narodów Afryki, zwiększenie potęgi wojskowej. Zobaczcie, oczywiście wszystko jest Lenin, gwiazdy, nazwa gazety, ale w tym miejscu mamy datę wydania, 71 rok. Jeszcze poszukam jakichś tłumaczeń. Aha, tylko to jest do góry nogami. Strony życie. Niewiele mi to mówi. O, tu mamy jakiegoś żołnierza jeszcze, biegnącego z kałachem. Dolar i spa. Strategiczne. Ciężko mi jest to też tłumaczyć, bo patrzę się i na telefon, i na obiekt, i na to, co wam pokazuję. Ale no dobra, coś żeśmy tam przetłumaczyli. W większości przypadków beka, <laughs> znaczy się propaganda w stosunku do NATO. I słuchajcie. A, tam jeszcze są jakieś inne budynki po prawej stronie. Nie tylko są wszędzie te mieszkalne.
Ale patrząc po tym, ta szkoła jest tak zrujnowana, że to się nadaje tylko i wyłącznie do wyburzenia. To jest, wszystkie mury są zagrzybiałe, zniszczone. No po prostu ten budynek jest taką ruiną, że się nie nadaje do niczego innego jak do wyburzenia.
Halo, halo, i jak wam idzie?
Ja wyszedłem ze szkoły i powoli zmierzam w kierunku tych budynków opuszczonych. Przechodzę sobie przez osiedle i mijam sobie śmietnik.
No okej, dobry wybór. Kuba musi być w którymś z bloków albo w piwnicy, bo nic nie mówi.
Halo, halo, Kondziu, słyszysz?
Tak, usłyszałem cię. Powiem tak, że tutaj masz 7 bloków opuszczonych. Większość z nich jest takimi kafelkami, mniej więcej błękitno-białymi. I jeden jest obdrapany, głównie już sama cegła i ma inny kolor. I właśnie do niego wchodzę.
A pewnie zwróciliście na to uwagę, ale te osiedla nowe, wybudowane tutaj, nie są nowe, to są też te poradzieckie. A jak czytaliśmy historię, to przecież mieli odremontowywać część budynków. Ta szkoła jest na samym początku tego osiedla, więc te bloki zamieszkałe to też jest element tego pstrąża całego.
No tak, masz rację, jak najbardziej. Zwróciliśmy na to uwagę i jestem ciekaw, czy kolejne też będą odremontowywane, czy już są w takim stanie, że się nie uda.
No nie wiem, jak chodziłem po szkole, to szkoła się nadaje do wyburzenia, nie wiem jak te budynki inne.
No ten budynek, w którym jestem, też się nadaje do wyburzenia.
Zawsze w takich miejscach trafia mnie jedno, a mianowicie to ta cisza. Pomimo to, że w tym momencie obok jest tylko jeden tak naprawdę blok użytkowany. Jest tutaj ulica, w której <laughs> widziałem nawet światłowód. A jesteśmy, słuchajcie, naprawdę w lesie, że tak powiem. To dalej jest tutaj cicho. Słychać tylko mój głos, moje odgłosy butów, a tak to jest kompletna cisza i to jest coś, co kocham w opuszczonych miejscach, tym bardziej w miastach. Większość tych radzieckich wygląda tak samo, już kilka ich widzieliśmy. Ale mimo wszystko jest w tych opuszczonych miejscach jest właśnie to piękno. Piękno ciszy, tak bym to może nazwał. Zresztą zobaczcie sami na ten bajkowy wygląd. No bez kitu, byliśmy w Prypeci i można powiedzieć, że wygląda to identycznie. Tylko zależy, która dzielnica. Wiadomo, że Prypeć była większa.
Klimat tych miejsc jest naprawdę bardzo fajny. A co to jest? Taka mała klitka. Dziwne przejście. I dziwne przejście prowadzi na dach. Najgorsze jest to, że jest tutaj śnieg. I nie widzę, po czym stąpam. Ale widok jest piękny. Niestety budynek ten też, jak widzicie, jest chyba trochę niższy w ogóle od tych dookoła. Przez co no nie będę miał tak fajnego widoku. Tam jest ten mały, po którym przechodziłem, w którym byłem. I tamtą stronę dalej jest również ta kolejka, która jechała z Moskwy. Słyszycie? Jakiś samochód tam jechał. I też to lotnisko.
Przyszedłem z tego bloku. Chciałem wejść do tego, ale tam słyszę głos Konrada, więc wejdę do tego. Ale jeszcze go postaram się wkręcić. Hello! What are you doing here? Leave that building!
Łukasz czy Kuba?
Sir!
Ktoś krzyczy, ale nie wiem kto. Zapytam się. Ktoś z was krzyczał przed chwilą?
No właśnie nie. I słyszałem, jak ktoś po angielsku krzyczał, co tutaj robisz? Coś takiego.
To nie wiem. A Łukasz, ty coś słyszałeś?
Hey sir! I see you! Leave that building!
Ja teraz jestem na dachu jednego z tych opuszczonych i właśnie nie wiem, kto to słyszy.
Słyszałeś? Znowu krzyczał.
Czy on mnie widzi, czy nie, czy kogoś od was widzi?
Bardzo słabo cię słyszę, co mówisz?
Ja jestem na dachu jednego z tych budynków. Jestem ciekaw, czy kogoś z nas widzi, czy po prostu sobie na przykład krzyczy do jakiegoś zwierzaka.
You can't be there! Leave that house!
Się odbija w ogóle, więc
Ty, a on coś krzyczy, żebyś szedł z dachu.
nie wiem, co to było. Ja przejdę po tym dachu.
No dobra, na którym ty jesteś dachu?
Na dachu tego pierwszego budynku, takiego najbardziej zrujnowanego, który nie ma tej mozaiki.
Dobra, Kądziu, to jak się czułem? <laughs> Myślałem, że mnie poznasz. <laughs> Wkręciłeś się? Wkręciłeś się?
Kręciłem się.
<laughs> Dobra, ty, to co, schodzisz na dół, idziemy razem do piwnicy?
Powiem ci, że to jest dziwne, bo jak ty tam stałeś i krzyczałeś, to twój głos odbijał się od tamtego bloku i ja go słyszałem z tamtej strony.
Tak. Z drugiej strony?
A tam są te budynki, które są wyremontowane i się zastanawiałem, czy przypadkiem jakiś mieszkaniec z balkonu do mnie nie krzyczy, czy ktokolwiek, nie?
No tak, tak. Wiesz, tu słychać dziwne głosy w tej Prypeci. <laughs> Nie wiem, czy czekamy na Łukasza, czy idziemy w tę piwnicę.
Możemy pójść w tamtą stronę i po prostu jak go nie będzie, to śmigniemy w piwnicę i mu powiemy.
Tylko wiesz, o co chodzi. Te budynki, zobacz, że nie mają okien. Te mają okna, one są w lepszym stanie, więc jak wchodzisz do piwnicy, to tu.
No to możemy tak zrobić. Z tamtej strony nie będzie raczej, bo bliźniaczo podobne.
No to... Ale byłeś tu.
Z tyłu byłem.
Z tyłu, ale tu nie byłeś, no to dawaj, zobaczymy, może jest piwnica.
Bardziej z tamtej strony piwnica będzie.
Tu? Dobra, no to chodź. Tu jest chyba wejście, wiesz, do tej piwnicy.
By było dobrze.
Nie, co to jest, ty?
Dziwny jest rozkład tych budynków.
To jest jakiś kurnik w ogóle.
<laughs> Trzymaj. W szkołach to powinni uczyć takich rzeczy na WF-ie. A nie skakanie przez...
Wbijania się w dziury.
Tak, a nie skakanie przez koziołki.
Tam jest wysoko?
Granie. No nie.
<laughs> Może się tak zapiera, że myślałem, że z pół metra, to nie?
Zawsze wolę być ostrożny na początku. A może to jest Z? Z, S, S, E.
Marzec, co nie?
Marzec. Magiliew.
Nazwisko może.
Magiliew.
Dobra, ty, szukamy gadżetów. Widzisz? Wystarczy zejść do piwnicy, już się coś pojawia, co nie?
No. I tutaj to widać najlepiej.
Tu jest ta klatka schodowa. Jaka lalka straszna, ty!
Człowieku.
O.
Jak zawsze mnie straszą takie rzeczy, a ciebie?
<laughs> Bardziej straszny jest stołek bez dwóch nóg, ty.
Patrz, jaką ma twarz czarną.
Przewaloną.
No niech tak leży.
Może to jest lalka voodoo.
Rosyjskiego voodoo.
Co tam masz?
Wiesz co, buty są jeszcze. Żołnierzy widać. To są ich te klapongi. Ty, a tutaj coś jeszcze jest.
Ale tam można chyba przejść, poczekaj, zobacz.
Czekaj, nie, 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 poczekaj. Mleko! W proszku.
Ja jestem po drugiej stronie jakby co.
Mleko w proszku.
A, to jeszcze takie mleko jak się kupowało za dzieciaka.
Te. Amarena wiśniowa.
To też zapewne.
Ale to już jest po czesku napisane.
No to już nasze czasy.
Wiśniówka. O stary!
Wow! Myślisz, że to jest nowe.
Ale nie, to nie jest to chyba.
Choć nie wiem, może był jakiś tutaj żołnierz, który jarał się zachodem trochę też.
No ale to jest Anglia, ZSRR.
Znaczy to nie musi być nowe.
I dlaczego nie Anglia?
Satan jest.
Satan, Pet Shop Boys.
No to Pet Shop Boys to lata 80., 90.
Zobacz.
właśnie to.
Tutaj są te
Ktoś sobie zrobił piwnicę i...
gazety, widzisz? Poprzyklejane wycinki starych samochodów.
No i to może być z tych czasów. Choć tutaj już masz czeskie, no ale wiadomo, że jak oni mieszkali ci radzieccy.
Nie, no tak.
Pet Shop Boys i Serduszko, no to przecież to jest zespół z lat 80., którego każdy słuchał.
I zobacz, no fake, no AIDS, no aid, AIDS, tak.
Late love. Mir Galasnosti.
Ej, dobra akcja, co?
Disco Night, non-stop.
Disco Night, non stop. Może być tak rzeczywiście, że tutaj ktoś, wiesz, po prostu zrobił sobie, no tak, jakiś nawet może jakiś dzieciak, wiesz.
No taki jest. Dzieciak kolejna sprawa.
Czy grupka dzieciaków, tak?
Właśnie, zrobili sobie bazę w piwnicy, mieli swoją.
No. No może być, znaczy się, ciężko mi powiedzieć, bo ta farba trochę wygląda na nową, co nie?
No ale może to było odmalowane po prostu.
Ucha.
Ucha. <laughs> Ale fajne miejsce, że coś takiego naprawdę. Czy jeśli w ogóle wyjdziemy?
<laughs> Zostaniemy z
Aha.
Pet Shop Boys już do końca życia.
Pet Shop Boys.
Pet Shop Boys.
Sheep czy sheep?
A ja wiem. Z tyłu było wejście.
Czyli jednak od tylca.
Od tylca.
Komunikowałeś się z Łukaszem?
Tak, on tu stoi przy tym rowerze, czyli tam, co nie?
Mhm.
My cały ten blok prawie przeszliśmy pod ziemią.
I był to najciekawszy blok, który był pod ziemią.
No, to było to znalezisko tego Pet Shop Boys, tak nie?
Tak, tej bazy. Pet Shop Boys. Ignorancie.
Nie będę mówił dalej. Nie wiem, czy...
Nie wiem, czy miałem mikrofon włączony.
Yo!
Elo?
Znaleźliśmy na przykład rosyjską książkę, w której... Co tam? Mark wieczorną, niedzielną nocą coś odprawiał.
Markus jakiś. Coś robił, no nie?
To lepiej nie wiedzieć. Dobra, fajne miejsce, jaram się.
No, mistrzostwo.
Fajne, no.
I tutaj kończy się nasza wyprawa po opuszczonej czeskiej Prypeci.
Cofnęliśmy się nie tylko do zimnej wojny, ale też do początków naszego urbexu, bo w sumie kiedyś zwiedzaliśmy głównie takie miejsca.
I w piwnica była naprawdę kozacka. Robi wrażenie.
Robiło to wrażenie.
Dziękujemy temu państwu za to, że mogliśmy zwiedzić kolejne miejsce, nagrać kolejne odcinki. No i co?
Do
Do zobaczenia
Do zobaczenia
zobaczenia na następnej wyprawie!
na następnej wyprawie.
A jeżeli chcecie wspomóc nasz projekt, to w opisie tego filmu macie link do Patronite.
Dziękujemy.